Dzień dobry, witam Was pięknie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, budowa nabiera tempa, yy, ponieważ goni nas termin, który żeśmy, żeśmy sobie zamówili, jeśli chodzi o płyty żerańskie. Płyty żerańskie żeśmy sobie zamówili na yy, koniec lipca. Już wiemy, że się nie wyrobimy, będzie to małe przesunięcie. Małe przesunięcie to znaczy tydzień trzydziesty drugi, czyli to jest drugi dzień sierpnia. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie, podsumowanie stanu zero. Czyli podam, postaram się zliczyć yy, łączny koszt, jaki poniósł nas yy, przy budowie stanu zero. Na chwilę obecną już są wznoszone ściany nośne. Na jakim to jest etapie, też zobaczycie. Zostańcie z nami. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Tak jak mówiłem, praca idzie dobrym tempem. Zobaczcie nasz postęp. Tutaj mamy garaż. Dalej z garażu przechodzimy. Mamy drzwi do wiatrołapu. Tutaj będą jeszcze, jeszcze jedna wnęka i tędy właśnie te schody, co mówiłem. To tutaj po tej ścianie do góry schody będą szły od strony garażu. Czyli tutaj zostaje około trzydzieści centymetrów ściany i ona będzie wylewana prawdopodobnie. Czyli ta cała ściana będzie zburzona. I wchodząc do domu, tu mamy wejście do domu, się cofnę. Mamy wejście. Tu mamy wiatrołap, jesteśmy w wiatrołapie. I wejście do garażu i obok będzie, będą schody szły do góry na poddasze. Tu mamy salon już nasz, część kuchni, wejście do spiżarki. Mniej więcej w tym miejscu tutaj, w tym miejscu będzie ściana, która oddzieli spiżarkę od łazienki naszej. I tutaj właśnie w tym miejscu będzie zamiana z tego okna, będzie długie, wąskie okno siedemdziesiąt na, nie pamiętam, dwa, dwa coś. I tutaj jest nasza część, czyli sypialnia, po drodze będzie garderoba, łazienka. I tędy wyjście do salonu. Przechodzimy przez salon.
Tutaj będzie ścianka jeszcze stała, czyli po lewej stronie będziemy mieli łazienkę dla gości i ubikację. Przechodząc dalej, będziemy wchodzić do kotłowni. Cofnąć się, wąski korytarz na wprost, teraz nic nie zobaczycie. Będzie przejście do pozostałych trzech pokoi. Tak to mniej więcej wygląda. Kilka rzutów jeszcze z zewnątrz, z każdej strony. Zapraszam na kolejne spotkania. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.